Wolne wnioski, dyskusja, także w sprawie.
Nie, ale przy okazji tych dróg chciałem się tylko spytać, czy były też rozmowy z burmistrzem odnośnie ulicy Kolejowej, czy tam w tym roku coś się będzie też działo, czy jakieś deklaracje padały, czy w ogóle nie było?
Oczywiście również pan burmistrz był na tym spotkaniu, ustaliliśmy i mogę to Państwu potwierdzić. Uważamy, że tym razem spróbujemy w następnym roku złożyć na... Uważamy, że szkoda, żeby ta droga nie pozyskała dofinansowania. Miasto Kolno nie może skorzystać jednak z progów i dlatego też ponowimy nasz wniosek, ale teraz już tylko na miasto Kolno. Być może, że jeszcze spróbujemy zmienić ten projekt w taki sposób, żeby maksymalną ilość pozyskać. Ja zgłaszałem, już Państwu mówiłem, również do wojewody wnioski, żeby po prostu te komisje pracowały bardziej obiektywnie i bardziej obiektywnie przy tych wnioskach pracowały. Mam nadzieję, że ta droga się obroni. Z panem burmistrzem uzgodniliśmy, że w następnym roku będziemy się starali tę drogę złożyć jako nasz wniosek i pozyskać pieniądze w ramach przebudowy, tego programu przebudowy dróg lokalnych.
Dziękuję.